Okej, drodzy Państwo, kontynuujemy serię F E A R trzy. <clears throat> Kolejny chapter, czyli kolejny rozdział. No dalej, dalej, dobra. I zaczynamy. Ktoś mi dzisiaj...
Get up, they're coming.
O. Ktoś mi dzisiaj powiedział, że jestem najstarszym youtuberem, który nagrywa gameplay w Polsce. W sumie nie wiem, jak się czuć, ale z drugiej strony jestem jeden na całą Polskę, nie? Także nie jest źle. Coś mnie tam wyróżnia. No dobra, znowu nie mamy giwery. No, szczur leci, znowu spierdzielił pod wodę. Specjalnie chyba tak zrobione, żeby nie można było ich zabić. Tutaj musieli maczać palce ci animalci. No i co? Co ona w ciąży jest? Przepraszam, czy mi się zdawało?
You have a shot, take it.
Nie mogę tutaj biegać.
Put this unnatural fucker down as quick as possible.
Ja ci dam fucker. Dobra. O, mamy giwerkę, to już coś. Zawsze to lepiej niż... No i nikogo tu nie ma. No cóż. Może w końcu zacznie ta gra być straszna. Powiem wam szczerze, że jak na razie mnie bardzo nie wystraszyła, o ile w ogóle. Także spodziewałem się czegoś lepszego, no. Na razie to jest jedna wielka sieczka na pier... No i znowu im przyjebali w głowę i co? Chuj.
Command, Echo three one. We got him. Preparing for pacification and transport. Come up at
Oho, zaraz braciszek wam wpierdol spuści. Zobaczycie. Nie, braciszek, co to jest? Jaka szkoda. Hmm. Co ode mnie chcesz, ja swój. No. Mówiłem, że jest w ciąży. Zobaczcie, brzuch ma. Ja pierdolę. No tam pamiętam z części pierwszej Fira, tak? Drugiej też się przewijała chyba. No, tylko ona była już dorosła, znaczy duża. Teraz znowu tu jest i dziewczynka i, i chyba... Nie męcz się. I matka jeszcze w ciąży do tego, nie? Po, para, po, po, prąd. Oho. Dobra. Coś tam było?
Echo Squad's gone dark. Hey, we don't get a leash on this subject, Command will have us all twisting in the wind.
Było. Dobra. Mamy. Nie mogę biegać znowu. No widzicie, szczury pod, pod ziemię spieprzają. Okej. Może w końcu zwalniacza będę zaczął, zacznę używać, no bo w końcu do czegoś on jest, nie? Dlaczego nie mogę biegać?
Fan out. Three meter spread. Command, Hotel two six actual, requesting caster and mech support.
No widzicie, nie można szczura zabić. Lipa. Lipa! Ups. Dobra.
Delta three two, Scanning for target. Get some reinforcements in there.
U. Dobra. Nic nie widzę. O, fuck. Ciekamy. To jakiś gazowy czy coś? Czy gaz musztardowy, czy co?
Command, Bravo two four, we got him! All call signs converge on Bravo two four's location east of the Statue Plaza. Exact coordinates transmitting.
Widzę cię. To chodź. No chodź. Tutaj ktoś jest? O, naboje. Amo, amo. Tego nigdy nie za wiele. Nie zdążyłeś, co? Rzucić granata? O, tak, tak myślałem. Oni zawsze wychodzą znikąd, kurna, po prostu. Dobra. Te mi wyglądają na drzwi, których mogę użyć. No i co, cywila?
Command, Charlie six eight, A P C support inbound.
Zabijasz, baranie, niewinnego.
All squads, listen up! Higher ups at Fairport want this asshole contained ASAP. Do not let him leave!
Dobra. Co to przyjechało? O kurwa, jakiś wóz pancerny. Co tu też wyszedł? No jasne, a jakby? Jakby inaczej. Uuu. Ale spryciarz, widzieliście go? Uuu. Tak to my sobie tutaj nie, nie powalczymy. O, tam, patrz, jaki kurna kamper siedzi. Dobra, jeszcze jakiś chętny? O, co to było? Dobra. Tym panom podziękujemy.
Move your asses! He's gotta come this way! Get back behind that cart!
Kurna mać.
Someone get up high!
No i gdzie oni są?
A helicopter will likely be the only way to escape.
O, tu. Hello. U.
He's going inside! Chopper Echo two four
Proszę bardzo. O, tutaj wejdziemy.
Hotel two one, inside, come check.
U. Fuck you. Dobra, o. Snajper. Nie no, nie omieszkam. Czekajcie, bo za drzwiami to może być... Nie, nie ma ich.
Shit! Get your head down!
Ho, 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 ho. O la la. Ma powera. O ty. No i co, już po nabojach? No tak to ja się nie bawię. O.
Behind the wall!
Yeah, behind the wall. Fuck you. Dobra, nie mam naboi. Nie, to I got you. Niestety, kolego, coś się po pomyliło.
All call signs fall back to Rally Point Charlie and hold for entry point.
Czy ja dobrze idę? Dobra, są jakieś drzwi.
The target is to be put down.
Oho.
Disregard locals and use indiscriminate targeting if needed.
Gdzieś tu idą. Dobra, pójdziemy tu. Dalej, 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 dalej. O, tu schody nam zablokowali. Nie można. To pewnie tu muszę do tej dziury wleźć. Biedna kobieta, no. Czy to facet?
Command, this is Charlie two six actual.
Uuu. Ej, co to było? Kuźwa, co ja latać potrafię? O kurwa mać. Aaaa! Uuu. Dobra. No. No i co tu się kuźwa chowasz? Masz jaja, to chodź i walcz. Dobra, idziemy tam gdzieś byli. No. To na wszelki wypadek. Jakby ktoś mi tutaj... O, o. Ups. Ja pierdzielę, ale sieka. Jeszcze? Nie wierzę. Kuźwa, nie wierzę.
Let's go, let's go! Move it! Squad, this place! Move up, move up! One eye! Twelve o'clock!
Fuck you. O, kolejny, no. Co mamy tu? Nic tu nie mamy. Dobra. No i co? Pułapka? Zamykasz okno? Gdzie? A nie, tu się coś otworzyło. Dobra.
I could use some support here!
No! I think you're fucked.
What?
No widzisz, mówiłem ci. Tu nic nie ma. Czyjaś chata. No i tu też nie możemy wejść. Tu, o, widziałeś? O, tutaj. Tego trzeba siorbnąć.
Command Charlie two six, what's the E T A on that mech support?
Wow, co to było? Cool. Cool. O, co tu mamy?
Squad, eyes up. The mech is taking point. Everyone else fall in behind. Copy that.
O, o.
Hmm, so much for an easy escape.
Kurwa, co to jest? Oto ta bazuka, tak? Uhuhu. Uhuhu. No i co? Nie mamy już tych, to? Ja pierdolę, zabiłem go czy nie? O, fuck! Ja pierdolę, ale sieka. Jony! Gdzie oni są? Skąd te kurwa szmaty się biorą? A, tutaj cię mogę ś- Fajnie, fajnie, kurwa, fajnie. Tu jest szmata na dole. Dobra. Lecimy tutaj. O, proszę, tu chyba ich jest nawet więcej. Tutaj jeszcze ktoś został, czy nikt? Proszę, tu powinno być ammo. O, bazuka. Trzeba było się nie wychylać. Dobra. Taka muzyczka. Ale powiem wa- wam, że oprócz sieczki tak naprawdę to strachu w tej grze mało, a to chyba nie o to chodziło. No sama nazwa F E A R powinna do czegoś zobowiązywać, no. Proszę was. No, a nie do tego, żeby kurna tu się strzelać. O, proszę, mogę tu coś wejść sobie. O, where I am.
I need some support, goddammit! I can use some support here!
Dobra, idziemy. Co? Nie mogę?
Can't hide forever!
Nie mogę.
It's over now!
No, you over. I co? Co to było? Przepraszam bardzo. I co? Zniknął? Cięło go? Dobra. Nie no, muszę tam iść, bo tutaj nic nie ma, nie? Pobiegniemy sobie.
Gotcha!
Oh, really? O kurwa, no prawie byś mnie miał. Co to? O, gościu, dostałeś kulkę w łeb. Aha.
We need to follow that helicopter.
Dobrze, proszę pana. Tak jak mówisz.
Chopper Echo two four, deliver remaining payload to L Z one Beta to support Phasecaster. Copy, Command.
Aha, i tu trzeba się spiąć.
Uh, be advised, my instruments aren't looking that hot.
Tu.
Request to fall back once payload is dropped.
Something's coming.
Deploying Hotel five seven.
Co to za pot? Mój czy nie mój? Ole, kurna. Chciałbyś, nie? No gdzie grenade? Aaaa. Gdzie ta suka jest? Tam. Skąd oni się tutaj biorą? Kurwa. Tu na górze. Ja pierdolę, ale sieka. Wychyl się. Dawaj, wychyl się, powiedziałem. Nie będę dwa razy powtarzał.
Target still active. India two four, prepare for phase cast.
Oho. Gdzie ty jesteś? Broni nigdy nie za wiele. Tu gdzieś była Franca.
Command, Chopper Echo two four, I've got a malfunction in section.
W razie czego, jakby strzelali do mnie.
Can't take off. Copy that. E T A on repair.
Uuu.
Stand by. Chopper Echo two four, target is nearing your location.
O kurwa.
Give us a sit rep. Command, Chopper Echo two four, malfunction looks to be electrical. Uh, stand by.
Ja pierdolę.
I may have it here.
Huh. No, mogę mieć tutaj kiepsko, proszę państwa.
O kurna, potwory, stwory i inne kurwa gady. Ty, no to się da zabić czy nie? Pierdolę to kurwa.
If you plan on kneeling now,
Och, cholera jasna. Tam jeszcze był ktoś? Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Tutaj? Nie tutaj. Tam była chyba drabina, mi się wydaje. Dalej, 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 kurna. Nie no, jakoś... No nie, od nowa muszę iść. Ja pierdzielę. Wypierdalaj stąd, nie widzisz, że się spieszę na helikopter? Aha, no fajnie. Nie miałem już naboi, tak? Po prostu rewelacja. Czy oni się, kurna, że tak przeproszeniem, mnożą? Czy co? O kurwa. Dobra, spierdalamy. Uch, udało się. Ja pierdzielę. No dobra. Ciekawe, czemu nikt nie przyszedł mi pomóc. No, braciszek kurwa stał i co? Patrzył się. No, chyba się wkurwiłem. <laughs> Chyba nawet bardzo.
I hope you remember your flight training, brother. I never doubted you for a second.
A gdzie drugi pilot też go wyrzucił? Jednego tylko wyrzucił. Dobra, chyba koniec chapteru. Rozdziału, znaczy się. Tak jest. Także dziękuję serdecznie. Zapraszam na kolejne. Pozdrawiam. Na razie.